A teraz sobie
Uwaga, uwaga, interwencja Straży Miejskiej w Gdańsku wygląda w ten sposób. Po pierwsze, stajemy na miejscu dla niepełnosprawnych. Numer radiowozu, proszę. Proszę, znak. I uwaga, gdzie idziemy? Gdzie my w tym czasie idziemy? Idziemy, proszę Państwa, w tym czasie po bułki do cukierni.
Chyba tutaj staniemy, będą widzieli, wiesz, co nie?
wychodzą. Jak przychodzą koło nas. Ja pójdę w torbę w tym czasie.
O proszę, wychodzimy z cukierni.
Co panowie za akcja? Dobry, widzę, po bułeczki.
Dzień dobry.
Do sygnale?
Fajna bułka na miejscu dla niepełnosprawnych. Dzień dobry. Oto dzisiejsza interwencja.
Chodź tutaj, chodź, bo nie ma miejsca mocno. Ale co pan, a czy pan kręci tutaj? Pan panu się nazywacie? To jest tajemnica.
Smacznego chcielibyśmy życzyć na śniadanko.
Ja myślę, że coś się stało, przestraszyliśmy się, a pan po bułce po prostu. Jaja, jak berety. Nagrałeś panu?
No nie wiem, chyba tak. Chyba